Hej, siemaneczko! Z tej strony WiktorixX i dziś nagrywam Among Us. Ech. Okej. No jej, no. Czemu wszystko musi być Co? Okej. Szkoda, że się Halloween skończyło, bo już nie ma tych fajnych skinów. To wracamy do rośliny. Czy tak lepiej? Tak. Tak, to lepiej. Mogę czerwony, proszę. Aha. Na pewno nie. Okej, lecimy. Miła osoba jakaś to jest. Crewmate. Trochę ściszę, no będzie za głośno słychać. Gdzie my mamy taski? W kafeterii, okej. Go. Dono. Instaluje się. I sorry, sorry, bardzo sorry za tak długą przerwę w nagrywaniu. Ale nie miałem... <laughs> No nie, ale nie miałem czasu po prostu, żeby to zrobić. No i tak. Oho, dead body. Ej, co? Oni to zupdate'owali, że tak to wygląda? Ale kozak! Znaczy, to w sumie tak fajnie wygląda? Net spoko. Pewnie kto gdzie, kto gdzie, no właśnie. Wiedziałem. A gdzieś napiszę. Gdzieś. O Jezu, ale pisownia zła, skip. Ale to był błąd. Aha, na typów głosują? What? I nic nie piszą, ta? No rozumiem. A my wracamy do instalowania daty. Tak, już. Done. Go, go, go. Ojej, tasków na razie mało. Typy zrobiły. Okej. O. No nie, no kto? O, po co? Okej, w sumie kto się nie denerwuje. Kto? Ty. Ty.
Ty. Ja sobie zagłosuję na siebie? <laughs> Lol. Aha, no kozak na siebie głosuje. Jak typy na fioletowy. Fioletowy. Fioletowy, ale on nie jest. On raczej, on nie jest, jak nic. Aha, jest. A to błąd. O nie, elektryka, najgorzej. Dwa. Oh no. Why are you bullying me? No security. Ach, kablom dla daltonistów. Kozak. Okej, w łeb dead body. Obok nas był biały Hania, więc to nie on. O. Ej, czy to był self-report? Pomarańczowy, okej. Uwierzymy gościowi, może będzie szczery. Pomarańczowy, czerwony? A pomarańczowy czy czerwony? Eneduerike, Faketor, Beborbaus, Deus, Deus, Cosmateus i Morele Bugs. Aha, nawet nie zdążyłem, ale Wiktoria, okej. Okej, no to byli. Oni poprawili chyba grafiki. A właśnie, będziemy białym papierem. A co? Du, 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 du. No nie, no typy. O. Sorry. Find game. O, idealnie. A jak ktoś zajął biały, a to ja roślina jestem, skoro tak. O. Co? Ej, kto napisał przez... What? Ta marchewa? Ej, ale co tam się wcześniej działo? Oh no. Oh no. Okej. <laughs> Nic nie mówię. Może B... Jest! Dobra, najsik. Z impostorem jest... Aha, okej. Jolo, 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 jolo. Tak, i typo idź sobie za mną, nie? Py, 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 py.
Nie, jak ja tego nie lubię, takiego szybkiego Wiktory. To właściwie od czego to się dzieje? No nie wiem, weźcie piszcie w komentarzach. Do komentarios. O, w końcu jestem biały. To papier. Papier or maseczka. Papier. W sumie to gość może zaczynać z czterema osobami. Mam, w ścianę się walnąłem. Poslajdujemy trochę. O, slajdujemy. Ósemeczki. Du, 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 du. Teraz. I jeszcze jest chodzenie wokół. A to mi... I łabak. I czy będzie... Ej, drugi raz... O, drugi raz pod rząd! Kozak! Go! Idziemy sobie. Tak, najmądrzej pójść do Medmaya, oczywiście. Światło wyłączyłem. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Trzeba cię zabić. Jezu, Jezu. Węd. <laughs> Ja tutaj czy przy tym jest task? Możliwe, że nie ma. To bym topa była. Aha, ciekawe, czy ktoś... Jeżeli tamten typ dalej tam... Dobra, Wiktory. Nie, no ja po prostu wszystkich pozabijałem. No nie, w sumie nie wszystkich. Cztery osoby. Dobra, biały papier może być. W sumie mogę być brązowym, to papier wykupię, ale my wolimy być czyści. Nie tak jak żółty. Żółty powinien sobie papier na głowę nałożyć. A jeżeli to oglądasz, to sorry. Aha. Większy speed. Po co? Po co? Po co? Po co jest szyb... Co? Tam jest papier... Piote... Bo tak! Bo tak! To nie odpowiedź. Bo tak to nie odpowiedź.
O, śmieszny tekścik. Anonimowy 3 left do game. Co ty? Oj, so. Ej, no nie, przecież ja. Dobra, nic nie mówię, no bo typo się wnerwił chyba. Co? Trzeci raz pod rząd! Oh god. Nice. Bye. Bye, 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 bye. Ja mam taką taktykę od razu światło wyłączać. Pyk. I to jest taktyka kozaka. Co jest? Jakiego kozaka? Co ja mówię? Nie ma czegoś takiego. A, Bartek już se tu stoi. Oj, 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 dwóch. <laughs> Lol. Ja se idę, nie. No, o nie, naprawili światło. Ba. Za dużo osób. O, <laughs> zamknął ich! Zamknął! O! Run. Du, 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 du. Okej, Wiktorii, nie! Trzy impo pod rząd! Ludzie! Trzy impo pod rząd. O, jeszcze trochę nam zostało. Czyli to marchewa robi, a ja będę dalej śmietnik. La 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 la. Co tam mi? La la la. Płakała? What? Okej. Ameliusz. To imię męskie czy żeńskie? Żeńskie. Żeńskie. Nie, żeńskie, okej. Tak. Ludzie, no bo weźcie napiszcie, co mam nagrywać, no bo nie mam pomysłu. Brawl Stars, Minecrafta, Among Us, Roblox. Piszcie, którą grę. Jeszcze mam tą Terrarię. O, la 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 la. To ja też odpiszę la la la, o, najsik. Go, go, go. Co? Czwarty raz pod rząd impo! Ludzie, ja tutaj wam nie robię pauz. To jest serio tak. What? What? Sabotaż za chwilę. O, i electrical. Od razu sabotażowany. A kill.
I czy ja nie mogę kliknąć kill? Serio? Okej, czyli ta taktyka, jak widać, jest dobra. Od razu typy 6, o, czekamy na 10. Iz. G, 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 G. S też napiszę gościowi. S, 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 spry. Spry, spry. Co to znaczy spry? I D, K. Aha, dobra. O, już myślałem, że piąty raz pod rząd impo. Typo tak. A typo się tu urodził? What? A, wiem, znam w sumie, jest taki bug. A nie, Electrical dwa razy. Tego nie lubię. Ej, ten go. Czy. Który. Ej, ten hyc chyba jest impo. A w sumie nie jest, skoro sobie poszedł. A w sumie, jeszcze tutaj musimy filtr naprawić. Chociaż jakoś oddycham. Filtr jest zapchany, ale. Nie, no serio, od nowa będę musiał taska robić. Giuseppe, aha. Oliwka. A za nią to. Czy obok nas szła oliwka? Czy to była oliwka tam w rogu? A nie, Hyc też nie żyje. A Hyc przechodził obok nas. Ktoś coś, gdzie, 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 gdzie? Kto? Ta, typowe. Ja. Marcelo. Kto? Skip? Marcelo. A Marcelo skip. Nie, no nie, po prostu. A co? Kto na mnie? Ona mnie głosuje? Trzeba się będzie zemścić. Jeżeli następną rundkę zagra. No one was ejected, skipped. Nie. Electrical Divert power to security. Tak, jaki dzisiaj kod? 2, 9, 8, 1, 7. Nie! Umordowała mnie! <gasps> Ale się wrobiłam! Nie, Marcelo też jest impo. Nie, Marcelo też jest impo. Nie. Ej, duchy mają czat, ale fajny update był. Nie.
Ach, jest. Easy, ta. Gościu, easy. Easy, dla ciebie to było hard. No, o nie, to było niemiłe, sorry. Za... Jezu! Ajajajajaj. Nie, nie, nie. Crewmate. Tu, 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 tu. A Marcelo se poszedł, choć no nie jest impo, to sobie idę. No, po prostu. Czy ja w ogóle źle idę? Ja do admina idę. Co za nubek! Przy wszystkich! Przy wszystkich! Ale noob! <laughs> Ale się porobił! <laughs> Chyba pierwszy raz gościu jest impo. A jeszcze... Ej, nie mów, że on jest impem. Powiem tak. Marchewa na oczach. Nie jestem. To jest marchewa. Marchewa porobiona. Mam nadzieję, nie? A właśnie, jest trzech impo. Jest trzech impo. Jasny niebieski. Tak, czyli marchewa, okej. Tak, marchewa się wyrobiła, czyli jednego impo nie ma, ale my dedliśmy. A jeszcze na Wiku. Chyba tamci dwaj to są impo, tak. Obstawiam, ale nie, nie dam stu. Marchewa was an impostor. Nice. Ja daję mam tutaj. <laughs> Lol. Co jest? Lol. Idę gonić tego ducha, że mnie zabił. Będę go... A ten chyba gościu do Wenta wejdzie. Ha, będę cię... Ta, do Wenta! Ale noob! <laughs> Co ci impostorzy dzisiaj? A kto to był? <laughs> Nie, ale... Nuby. By. Noob, czarny w wencie. O, yeah. No, co znowu? No, ok, czarny, oki, to pomarańczowy. Widział. Widział, a czemu ty pomarańczowym nie goniłeś? Czyli to też jest pomarańczka? Pomarańczka i czarny to są impo. Tak, tak, pomarańczka i impo. Pomarańczka i czarny. A, what?
I co? O, dobrze, że przegłosowali ci o jednego. Tamten też będzie. Impo zgłosił impo, co? A że on nie jest. Świnka Justynka. Ej, mi się coś zbadżyło. Świnka Justynka. Świnka Justynka. O, dobra. Coś się właściwie zacięło. Was an impostor. <laughs> Co za długo, ja nie wierzę. One impostor remains. Będę prześladować impostorów. Uuu, uuu, e. Uuu. A kto jeszcze jest? Który jeszcze jest? Ktosiek chyba. Ktosiek goni Heja. A może nie? Nie, jednak nie, okej. Asy. Gdzie? Oho, tu jest dead body. A to jednak chyba to jest Ktosiek, ludzie. To jest Ktosiek. A my tutaj taski musimy kompletować. Electrical nas już nikt nie zabije. O, trzeba tylko jeszcze to. O nie, nie cierpię tego taska. O, dobra, ale go zrobiłem. Chociaż że go nie cierpię. To go. A, admin. Swipe card. Op, accepted, thank you. Ej, taski za chwilę wszyscy zrobimy. Dead body reported. I to jest Ktosiek! To jest Ktosiek, ludzie! To jest Ktosiek! A, Ktosiek. Świnka Justynka. Granat? Zielony? Co je? Zielony. O no. To jest granat. Tak? A może nie? No głosujcie! Please! Zielonego wywalcie! Co tu się stało na oczach? Granatowy, zielony. Kłamca, zielony. Wywalcie jego. Sam kłamiesz? Jak nie on, to ja. Zielone i jestem dziewczyna. Skąd? Jezu, ej, ej, ej. No i nie, no i przegraliśmy. Miałem rację? Tak, przegraliśmy, geniusze.
O, defeated. No to powiedzmy, że żegnam. O.